Cześć kochani, tak dobrze widzicie, to jest szok, wreszcie, nareszcie mamy to. Dla tych, którzy nie wiedzą, to jest szok, to jest seria wywiadów z bardzo popularnymi osobami w grze moviestarplanet 2. Ja chyba ogłosiłam to rok temu, tak, bardzo, bardzo dawno temu, ja wiem, że będzie wywiad z Teaginą, osobą, która jest na pierwszym miejscu w rankingu polskim, ale z tego co się orientuję, to jest również najlepszym graczem ogólnie w moviestarplanet 2. Tu widzicie, mamy Teaginę. No i słuchajcie, tak, rok temu, dlaczego przyznaję się, to jest moja wina, ja po prostu ciągle nie miałam czasu na zgranie się, ciągle byłam zajęta, praca, jak montowanie samych filmików, także, ale już się spięłam i zrobiłam wywiad z Teaginą, jakby co, to tylko moja wina, nie Teaginy, więc moja wina, że jest tak późno, także przepraszam was, ale już idziemy na wywiad i zaczynamy, słuchajcie, będzie dobrze, lecimy z tym. Okej, mamy to kochani, jest z nami Teagina.
Hej, <laughs> it's me, Aitea.
Wreszcie udało się zrobić ten wywiad. Jeszcze raz przepraszam, bo to tylko moja wina, ale wreszcie jest. Więc może zacznę od mojego pytania. Czy poprawnie wypowiadam twoją nazwę? Bo ja mówię Teagina.
Myślę, że każdy może mówić moją nazwę, jak mu się podoba. Ja często mówię na moją postać Teagina po prostu.
A, no dobra, bo zawsze myślałam, że to jest taka Teagina od herbaty. Bo ogólnie Teagina to bardzo oryginalna nazwa. Skąd wzięłaś ten pomysł? Mi osobiście kojarzy się to z herbatą po angielsku, ale nie wiem, czy o to chodziło.
Tak, głównie chodzi o herbatę.
No dobra, bo ogólnie nigdy nie natrafiłam, abyś powiedziała, czy gdzieś napisała, jak masz na imię. Moi widzowie również się nad tym zastanawiają. Tak wiesz, kto kryje się za Teaginą.
Mam na imię Wiktoria.
Ale ładne imię, bardzo mi miło ci poznać. Ja jestem Agnieszka, czyli Lasarna. I kolejnym z bardzo częstych pytań jest te o twój wiek. Czy chciałabyś się z nami podzielić tą informacją?
Na razie chciałabym nie odpowiadać na te pytanie, ale jestem już pełnoletnia.
O, czyli widzę, że nie jestem jedyną pełnoletnią graczką na moviestarplanet 2. Cieszę się bardzo z tego. Okej, widziałam, że było pytanie, czy masz rodzeństwo.
Tak, mam rodzeństwo, mam młodszego brata i starszą siostrę.
O, czyli jesteś środkowa. Ja mam tylko młodszego brata, czyli jestem jakby najstarsza. Trochę słabo chyba być najstarszym. Dobra, pytałam już o wiek, imię, to powiedz nam, jaki jest twój ulubiony kolor?
Mój ulubiony kolor to jest taki zielony limonkowy.
Tak się domyśleliśmy wszyscy, bo z koloru włosów i tak dalej. Dobra, wydaje mi się, że nie ma osoby, która cię nie zna. Nawet ja, kiedy zaczynałam grać w moviestarplanet 2, pamiętam, jak o 2 w nocy widziałam cię stojącą na serwerze. Więc powiedz nam, od dawna grasz w moviestarplanet 2?
W moviestarplanet 2 gram od 28 października 2021 roku.
Wow, ale konkretna data, to po pierwsze, a po drugie, Ty grasz mniej więcej tyle samo, co ja. Jestem w szoku, masz pierwsze miejsce, dziewczyno. To jest wow, wow. To jest 2 lata? Nawet niecałe 2 lata. I pokonałaś wszystkich, przebiłaś się na najlepsze miejsce. Wow, wow, gratulacje, gratulacje. Jestem naprawdę pod wrażeniem. A w jedynkę? W jedynkę też grałaś?
W jedynkę grałam, ale no to już było bardzo dawno. Wtedy jak grałam w jedynkę, to nie byłam pełnoletnia.
A, rozumiem.
Ale to już było bardzo dawno.
Ja też kiedyś grałam, potem usunęłam konto i teraz jako Lasarna zaczęłam grać po dwójce. No i tam, wiesz, tam rzadko jestem, więc rozumiem cię, rozumiem. Dobra, to jak udało ci się osiągnąć pierwsze miejsce? I to w tak krótkim czasie dodatkowo, bo przez długi czas wariatka się utrzymywała, no nie? Na pierwszym.
Myślę, że chciałabym nagrać wam taki szczegółowy filmik jakiś czas później, w którym bym wytłumaczyła, jak się dokładnie wbija poziom w grze moviestarplanet 2, ale to pewnie dopiero w swoim czasie.
Okej, całkowicie cię rozumiem. Kochani widzowie, w opisie macie link do kanału Teaginy oraz tutaj jest zdjęcie jej kanału. No i przechodzimy do kolejnego pytania, bo jak tu mówię o kanale na YouTubie, to lubisz nagrywać na kanale?
Lubię. Bardziej mnie cieszy montowanie, niżeli potem oglądanie tych treści.
Rozumiem, rozumiem. A dlaczego twój kanał nazywa się Aitea czy Aitea?
IT się go czyta.
IT.
I to jest z języka japońskiego kochać, a tea to, wiecie, herbata.
Ale super, to tego się nie domyśliłam.
I też bardzo śmiesznie można czytać ten nick na wiele sposobów, nie?
Naprawdę.
Bo IT to też jest taka dziedzina informatyczna jakby.
No racja. Okej, IT, IT, okej.
IT też sztuczna inteligencja, więc są trzy różne znaczenia jakby. <laughs>
A no racja. Dobra, okej, to bardzo podoba mi się twoja nazwa kanału, bo jest trochę inna, no bo jak się wpisuje powiedzmy Teagina na YouTubie, no to wyskoczy IT, no nie? Więc to jest ta sama osoba, pamiętajcie widzowie. Okej, jedna osoba zapytała, czy lubisz gęsi? To jest bardzo chyba ważne pytanie, bo zadała je w komentarzu, tak więc lubisz gęsi? <laughs>
Lubię pieczone gęsi, pozdrawiam cię.
Ja w życiu nie jadłam gęsi chyba, tak mi się wydaje, bo nie mam <laughs> pojęcia. Raczej kurczaki, ale rozumiem. Czy lubisz anime?
O, lubię anime, mangi też bardzo lubię. Możecie pisać w komentarzach pod filmem Lasarny, jakie jest wasze ulubione anime albo manga.
O, super, super. Słyszeliście widzowie? Piszemy w komentarzu, jeśli oglądacie, dawajcie znać. I okej, czy pamiętasz może, ile kupiłaś pakietów w 2023 na moviestarplanet 2? Chodzi o te diamentowe pakiety.
Szczerze, to ja wcale tego nie liczę i chciałabym tego nie sprawdzać. <laughs>
<laughs> Ale dużo kupujesz? Tak starasz się kupować co miesiąc, czy tylko...
Jak mam taki kaprys, tak Powiem ci, że kupuję, jak mam kaprys.
Ja kiedyś... A, rozumiem, bo ja ogólnie kupowałam kiedyś za każdym razem, wiesz, bo chciałam mieć każde zwierzątko, wszystko, wszystko, a potem stwierdziłam, że to jest drogie i wolę przeznaczyć, no nie wiem, na przykład na lepszy mikrofon, na nagrywanie czy cokolwiek. I szkoda mi trochę tej kasy, mimo tego, że chodzę do pracy, pracuję i mam to i mogę kupić tam takie, no to wiecie, no jak jest coś naprawdę bardzo ładnego, jakieś, nie wiem, ładne włoski, ładne oczka, jakieś ładne zwierzątko, no to się skuszę. Ale już kupuję coraz rzadziej, ci powiem naprawdę, więc ja zmieniłam już zdanie co do tych, tym bardziej, czy nie wiem, czy zauważyłaś, ale w ostatnim czasie było bardzo słabe te pakiety, jakieś takie koszmarne, nie wiem, czy tylko ja tak miałam, czy...
Ale powiem ci, że następny pakiet będzie bardzo śliczny, taki wróżkowy, więc myślę, że go pewnie kupisz, bo mi się bardzo podoba.
Ja... Tak, ale pewnie znowu są skrzydełka, nie? Bo kiedyś było tak, że
No, skrzydełka. Skrzydełka będą, sukienka i włosy takie długie, trochę faliste. I w oryginalnych kolorach mają trochę mojego limonkowego koloru, więc się śmieję się, że zrobili pakiet dla mnie, nie?
O, jeśli znajdę te zdjęcie, to wam tutaj pokażę obok. Okej, to może faktycznie go kupię, bo lubię takie ładne wróżkowe tematy i w ogóle urocze. No dobrze, kochana, a jakie są twoje ulubione usta na moviestarplanet 2?
Moimi ulubionymi ustami na moviestarplanet 2 są usta Ny. Teraz Lasarna pokaże je na filmiku, żebyście mogli zobaczyć, jak one wyglądają.
Mi też się bardzo podobają, ale ja ogólnie stworzyłam już postać Lasarny na ustach takich plażowych. Ja już z nimi cały czas chodzę, tak samo z oczkami. Dobrze, to skoro pytam o usta, to może powiedz, jakie są twoje ulubione unikaty na moviestarplanet 2?
Mam dużo ulubionych unikatów, ale jakoś tak je mieszam między sobą. Powiem wam, że jednak największy sentyment mam do pakietu kościstego z roku 2021 roku, bo wtedy zaczęłam grać.
Oj, to mnie wtedy nie było. To jednak grasz dłużej niż ja, bo pakiet kościsty chyba wyszedł kilka miesięcy wcześniej, zanim dołączyłam na moviestarplanet 2, więc grasz dłużej, a to jest naprawdę stary pakiet. Dobra, teraz jedno z najważniejszych pytań. Najpierw płatki czy mleko?
<laughs> Okej.
To jest bardzo ważne. Bierzemy to na poważnie.
Najpierw wsypujesz płatki, potem dajesz mleko, chyba że jesz płatki z jogurtem naturalnym, to żeby nie brudzić naczyń, to możesz po prostu wsypać płatki do jogurtu.
<laughs> O, to ja robię tak samo z mlekiem i tak samo robię z jogurtem, bo czasem też jem płatki z jogurtem, tak więc, kochani moi widzowie, wydaje mi się, że Teagina zdała ten test, <laughs> bo też uważam, że najpierw płatki, potem mleko, bo przecież no, jak wlejesz mleko, to nie wiesz, ile płatków wsypać, nie? Więc tak, zgadzam się z tobą w 100%.
Dobra, a teraz tak na serio najważniejsze pytanie. Czy pokażesz kiedyś twarz?
Na moim Instagramie jest zdjęcie z moją twarzą, ale jest tak jakby trochę nieaktualne, bo trochę się zmieniłam, odkąd je wrzuciłam.
Tak więc, drodzy widzowie, tutaj odsyłam do Instagrama Teaginy, a tutaj jest jakby co jeszcze mój Instagram, więc możecie wbijać śmiało i tam będziecie mogli zobaczyć twarz. No dobrze, kochani, to na razie byłoby na tyle, ale naprawdę dziękuję Ci za ten wywiad. Myślę, że widzowie poznali Cię jeszcze lepiej. Chciałabyś coś jeszcze dodać od siebie?
Bardzo też dziękuję za wywiad, mimo że było dużo przeszkód między nami, ale było bardzo sympatycznie, pogadałyśmy sobie.
Dobrze, kochani widzowie, jeśli chcecie kolejny raz Teaginę na moim kanale, czy to będzie wywiad, czy może coś jeszcze, może jakiś filmik wspólny nagramy, dajcie znać w komentarzu. Jeśli będzie pod tym filmikiem, nie wiem, 500 lajków, myślisz, że 500 będzie ok?
Myślę, że tak, wystarczająco.
500 lajków pod tym filmikiem i nagrywamy jakiś kolejny. Słuchajcie, kochani, jeszcze jedna sprawa ode mnie. Jeśli chcecie kolejny odcinek To jest szok również z inną osobą z moviestarplanet 2, to możecie pisać w komentarzu wasze propozycje, z kim chcielibyście wywiad. No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało i do zobaczenia niedługo. Pa!